Hej, dzisiaj gramy w Robloxa
A gdzie ty jesteś?
i z moim bratem.
Ja idę do żółtego.
I ogólnie nie ma jakiś Roblox wideo. Nie wiem, co to chyba, ja jestem nie wiem kim. Nie wiem. Dobra, robimy to. A, jakiś typek tutaj w ogóle przyszedł. I nie chce, i on mnie ciacha. Ej, to jest niesprawiedliwe, bo jakiś typek u mnie jest.
A u mnie nie mam. Ja mam wolne.
Ej, a jakim ty jesteś kolorem?
Pomarańczowym.
Ej, nie, bo to jest bez sensu trochę. Nie wiem, co to za typek. On w ogóle jest taki jakiś nubowaty. A jak to on będzie mi ciągle tu ciachał? No nie, to był jakiś typek po prostu. Typek, który dokucza graczom. I to jeszcze nowym, no. Dobra, uciekł. Super. Mogę spokojnie, w spokoju grać Tymek. A gdzie są bronie? Odkryj pierwsze bronie, dobra?
No, pierwsze.
Masz bronię?
Nie mam.
No dobra, ale jakbyś miał, to mi mów.
Ale Pierwszy dropper.
Ale jaki jesteś kolor?
Pomarańczowym. Ten kolor na pewno chyba.
A ja cię widzę. Brązowy chyba.
Jaki?
No brązowy, no. A jaki kolor inny? No brązowy, no. Dobra, to 50.
Masz dwie dropery?
No!
Są u ciebie! Ty, no widzę cię, ty jesteś niebieski!
Wiem.
Hej, ja.
Widzę cię, jak biegniesz.
Ja skaczem, widzisz? Ja mam takiego nudła.
A nie, to nie ty. Ej, to nie ty. Gdzie ty być?
Tu jest skaczem!
A tam, dobra.
No.
Nawet blisko jesteśmy siebie.
No.
Więc jeszcze spoko.
No, nie wiem.
Co? Ej, jakie lagi. No nie, bo już parę kasy straciłem. Dawaj dropper kasę. Ile ty mi dajesz? Co? Co to jest? Ja jestem Among Usem małym, patrz.
Jak?
Bo ja mam Among Usowe, a ty kim jesteś? A nie, to wszyscy są Among Usami. Dobra, bo Tymek też jest Among Usem.
No dziwne.
No, to ma być dziwne.
O, ja mam biały już! Among Us. Mam biały. A ty?
A ja mam jakieś pomarańczowe.
Każdy chyba ma jakieś inne kolory, ale na początku ma się takie czerwone, jak te impostory.
Ja drugi. Co ja się zbagowałem? Ja prosto idę i idę.
Nie, też białe wychodzą z tego. Z tego pierwszego wychodzą czerwone, tego białe, z tego pomarańczowe, a z tego jakie? Też pomarańczowe. I tam piszę ile to jest warte. W sumie fajny nawet to jest.
Mi się baguje ten to.
Mam nadzieję, że to nie będzie takie długie jak ostatnie.
Się baguje.
Ale to się baguje, to zgiń. Wiesz. Dobra. Idziemy dalej.
O.
No, mam nadzieję, że to nie będzie takie nudne jak tamten Ninja Tycoon.
O, ja zbudowałem coś, widzisz mnie? Mam takie zbudowane już.
Dobra, mi się na razie tego nie chce budować. Chyba że ktoś będzie do mnie przychodził, no to wtedy tak. Ale na razie tylko ten typek był. O, ja mam wszystkie chyba dropery. Nie, co to jest? To za robuxy. Dobra. Większość tutaj chyba rzeczy jest za robuxy. No, też mam już zbudowane. Bo jestem bogaty. No halo. Aha, nie, bo nie mam. A, myślałem, że mam tyle kasy. A ja tyle kasy nie mam. O, 3000. Ja mam już taki budynek, bo ja zrobiłem pierwsze dropery.
Wiesz, gdzie są miecze jest?
Widzisz, jak się opłaca mieć dropery?
Wiesz, gdzie są miecze?
Nie, ale chyba się niedługo dowiem. Tak, już wiem.
Gdzie?
Chyba. Chyba to są miecze, czekaj. Nie wiem. Ile mi tu brakuje?
To tylko dywan.
Ej, mam tyle. O, teraz na pewno. O, miecz pierwszy! Ej, halo, jak to się bierze? Dawaj mi to. Idę do ciebie. Czekaj na mnie. Wiesz, że i tak do ciebie wejdę.
No, bo miałem sobie drzwi zrobione.
Ja mało zadaję. Ale słabizna. O, nawet zabiłem cię.
Dostałeś kasiorkę?
Nie wiem. Jak dostałem, to mało. Ale nie, nie dostałem.
Ja się zbugowałam, muszę jeszcze raz zginąć.
A to zginie.
No.
Ty masz jakieś lagi.
O, mam teraz już. Miałem lega.
Dobra, 3000.
Co ja nie mogę też?
O! To jest ta miksturka, co ten typek to miał. No super. W ostatnim droperze. Mam nadzieję, że to nie będzie takie nudne. Ej, i tak to się da robić. Idę ci załatwić znowu. Co? Znowu? Ej. Już ci działa Roblox?
No działa.
Dobra. Ja czekam, aż ci tarcza. Dobra. Ej, nie, tym się chyba jakby nie da. Ej, nawet szybko. To elo.
O, tam się też biją.
Ja się nie mogę.
Szybko pij to.
No nie umiem tak się kierować. Kupi tablet.
Dobra, już jestem w domu. Tego typa jakby co załatwiłem. O, już mi nie wejdzie. A nie, ty masz szkło kupione?
Nie.
Mhm.
O, już mam dywan zrobiony. A ty masz?
Ojeju, dopiero?
Mhm. A ty?
A masz wszystkie dropery?
Nie. A ty masz?
O, muzyczkę puścili, no w końcu. No właśnie tego wyłączyłem.
Nie, nie mam
Jest, ja mam muzyczkę. Nie słyszysz?
Nie, ale u mnie nie ma.
No bo u ciebie nie ma. Albo że jakoś nakliknąłem, że mam muzyczkę, nie wiem. Nie no, mam wszystko. Już, ja mam już drugie piętro. No. Tak. Drugie piętro. No i takie, ja mogę grać, nie jest takie nudne, że żebym zrobić to i do mnie się już nie da dostać.
Mhm.
A ma zamknięte, chyba że ja bym cię wpuścił. Czy ja bym cię wpuścił chyba, że coś mi załatwiło. Ale to nie na odcinku. Załatwi mi, ale nie na odcinku.
No to jest głupie.
A dlaczego?
No
Aha.
To jest daleka tak mi.
Opanowaliśmy problemy. Gdzie są ci dropery? No nie, gdzie są dropery? Nie mam pojęcia, gdzie są dropery niestety. A to ja kupiłem ścianę. O, teraz taka fajna muzyczka leci. Okej, nie wiem, zgaduję. O! To zero. Mogę to od razu kupić. O, dwa dropery nowe. Co ty nawet jesteś?
Ale jakie pytam?
No takie normalne. A ciekawe, co z niego właśnie wylatuje. O, diamentowe miecze z Minecrafta! Zobacz, diamentowe miecze z Minecrafta.
Nie spamiętało wszystkiego mi.
To idź, musisz tam wejść do jakiegoś czegoś. Musisz wejść. Wtedy ci się ładuje.
I mi to zapamiętało już.
No musisz wejść najpierw.
No.
I zapamiętało?
No.
To super. Halo? Mi się coś zbagowało.
Mi też to stało.
O!
Dobra. Ja najpierw robię tak jak zawsze dropery. Ceny 5000. Ale fajnie, że tu są diamentowe miecze. To chyba tak się nie skończy. Ja dla mnie no to na trzecim piętrze się skończy dopiero. Ale tak zgaduję.
I co mi się zbagowało?
Co ci coś tam zbagowało? Pewno wszystko działa, tylko
Co się zbagowało?
mi też się baguje.
O!
O, w końcu.
Mam ten jeden dropper.
Mi też się baguje kasa, nie wiesz.
O! Ja mam taki brązowiały, taki inny, taki z ciemny.
Ale jest, masz drugie piętro już?
Nie, mam taki dropper.
Czy ja mam tylko piętro? No to ja chyba też nie.
A ty masz?
Nie, ja mam niebieskie wszystko. Niebiesko-żółte ja mam.
Aha.
Dobra, wszystko się nagrywa? Nie, nagrywa.
Mam kasę.
Ej, jak to schować, to że nagrywanie? O tak. Dobra. A ja chyba idę kogoś bić, ale nie powiem kogo. Bo mi się tu nudzi. No chodź, no są trzy piętra, Tymek, no.
A, to mało.
Są trzy piętra, no. Ale to nie jestem ja.
Nie bij.
Hello, no hello. Ej, jesteś. Dobra. Dobra, gin. A!
O, teraz mi nie leci.
On ma pistolet, ja nie! No nie! Zemścili się na mnie. Szybko pij tę potkę! Szybko pij tę potkę! O ty! Aj! Nie wypiłem potki. No i pierwszy raz w tej grze zginąłem.
Teraz nie wejdziesz tu. Pewno.
No chyba, że będziesz musiał otworzyć, bo ja mogę ci otworzyć, będziesz miał moje bronie, ale jak nie chcesz, to nie ma. No jeszcze coś stówki mi brakuje, bym miał, jeju, bym musiał się wracać. Dobra, 14 tysięcy. I wszystkie dropery znowu zrobione. O.
Ty masz teraz
No ja mam już drugie piętro i wszystkie droperki. I diamentowe miecze.
A co będzie leciało?
A i wszystkie chyba dawają. Nie, ten jeden koła. Wow! Te tutaj bardzo dużo dawają. No ten też jeden koła. Ej, dobre. Bo to bardzo dużo daje. O, tu też są bronie. Pewno jakieś fajne. A masz jakieś bronie?
Nie.
O, mi się skończyła muzyka, to tobie leci. Ej, to jest trochę chamskie.
Mi już nie leci. Ej, tu się bardzo łatwo zarabia tysiące.
No. Też mam jakiś miecz.
Co ja właśnie zrobiłem? Jakieś rzeczy. Dobra, 7 tysięcy mam. Ej, jakiś pistolet! To ten typek co miał. Co to robi?
Też mam miecz, Asher.
Co to robi ten pistolet?
Też mam.
Ej, dobry ten pistolet chyba jest.
Też mam miecz.
No ja już go dawno mam. Ej, mogę przetestować?
Widzisz mnie, ja się nie ryzykuję. Ja się nie ryzykuję.
Dobra. Ej, odsuń się! Ej, odsuń się! Tymek, odsuń się! Stój, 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 stój! Uważaj, bo typek. To nie ja!
Ej! To ty!
Nieprawda, to jest typek, ja jestem tutaj, widziałeś mnie? Ała!
Ja cię widziałam, gościu!
To nie byłem ja! To jakiś typek i tego załatwić. O. To jest potwierdzone! Wszystko się nagrało.
No.
No nie! O ty!
To ty!
Nie! Tam więcej typów biega z tą potką, jeju! I wszystko oczywiście. To się nagrało, mogę ci potem to pokazać. Więc spokojnie. Chyba to się nagrała, nagrywa. Ojeju, jestem bogaty.
Jak?
Mam 37 tysięcy. No i znowu się popsuło. Ja bym to jeszcze udoskonalił, żeby nie było takich lagów. Bo to są już lagi. Bo nie mogę odebrać mojej gotówki.
Ja mam już złotówkę.
Gotówkę. Ja kupuję to i co to jest? Rękawica Thanosa! Co to robi?
Jak? Pokaż mi.
No nie wiem, rękawica Thanosa. No i znowu te trzy miejsca. Eku. Sobie też weźmy.
O, mam tą miksturkę też!
Co robi?
Też mamy tą miksturkę.
No i te do góry broni są takie trochę badziewne. Jak dla mnie.
Nie, jak jestem z Bibi.
Trzecie piętro, ostatnie piętro.
Jak?
No ja mam już ostatnie piętro, no a co?
Nie wiedziałem, ty masz to już piętro.
Ja mam już ostatnie i wszystko się zbagowało. 30 tysięcy uzbiera się. Dobra.
No, ja już mam zrobione dropery. Wszystkie.
Na dole.
No.
Co? Dopiero?
No.
Ja mam już na drugim piętrze też wszystkie zrobione. Ej, wpuść mnie.
No dobrze, to...
O! Sam się wpuściłem.
Jak?
No normalnie. A ty myślałeś, że...
Nie tam pusty psy prędko!
A ty do mnie nie wejdziesz. Ty do mnie nie wejdziesz.
Nie!
No co?
Zmieniłem sobie.
Ała! O ty. A, i co, jesteś u mnie?
Co ja się zbagowałem?
Ała! No nie.
Ja się zbagowałem.
Dobra. Ej.
Ziemią.
Brak baterii mam. Dobra, podłączamy. To wszystko się nagrywa, dobra.
Zginęłem.
Nie, muszę wypić potkę. Pij to! Pij to! No nie. Co ja teraz zrobię? Nie bij mnie! O, pij, pij, pij. Dobra, super. To ja stąd zmykam. Patrz, wchodzisz tu na jeden. O nie. Ej, wypuścisz mnie? O, to mogę wyjść z górą. Ej, gdzie to jest? Gdzie twoje schody? No, kup schody!
Ale ja nie mam tyle kasy.
No szybciej! Ja miałem wyboru. Znaczy miałem poczekać, ale mnie to by znudziło. Teraz znowu jestem bogaty.
Kupiłem schody.
I biorę ten pistolecik. To są chyba najlepsze bronie.
Mogę miejsce.
Co to robi? Nie wiem. O, pij mi tą miksturkę, bo taki wolny. Ta miksturka jest dobra.
Jak dobra to.
Nie! Kupiłem jakiś badziew. Uff. A, przecież mam 30 tysięcy. To bym już mógł.
Się fajnie.
Kosę. Ale wiem, że ona nie działa.
Kasa, bo tu się kasa pokazuje.
Ale ten miecz oczywiście, że działa. Ej, to chyba jest miecz impostora. Nie. Oczywiście zamiast tego. Miecz za miecz.
Bo też mam już schody. Kasę. To się zbagowałam na tych schodach.
Please, wypij mi tą miksturkę.
Zbagowałam. Już mam schody, Hasper. Ej, co? Ja się nie chodziłem, tylko ja chciałem zginąć, bo ja kliknąłem na ten, a to mi chodziło.
Ja już mam trzecie piętro. No. Wyszłeś?
Nie, bo ja chciałem zginąć, a to mi pozwoliło.
Wyszłeś! No, bo wyszłeś. Wyszłeś.
Nie.
Tak, wyszłeś, bo cię nie ma na serwerze. A co to robi? W ogóle? Co to robi? O, tnie.
Nie.
No to tnie. Ten nożyk mój. I tu nawet jest trochę słabe.
Co? No, to dziwne.
No nie, chamie, chamie. Chodź, chodź, chodź tu. No nie, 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 nie. On jest szybszy. O nie. Ja jestem szybszy.
I wszystko się mi zbugowało.
Wow.
Aż mam drugie piętro.
A ja mam już trzecie.
Co?
No.
A ty? Ty jak masz? Trzecie.
Ja mam już trzecie. <laughs> No chcesz zobaczyć?
Mam trzecie skończone.
No jasne.
Jasne, dupecku.
Ej, gwiazdy tu są. Z czego są takie gwiazdy? No nawet mało dawają.
Ej, ja kupiłem wodę, a potem już miałem 1000 i kupiłem dwie rzeczy.
500. A. Nie wiem, czy to by się opłacało, ale ten nożyk jest nawet dobry. Czekaj, ty jesteś tam? Dobra. No pójdźmy na ciebie. Ej, wpuścisz mnie? Ja mam dla ciebie nożyk, prezencik.
Nie.
To siebie sam wpuszczę.
Nowy. Nie możesz mnie zabijać!
Mogę, bo ja weszłam do ciebie. Dobra. Co? <laughs> Nie stracisz hajsu.
Zganiłem.
No, i co nie straciłeś?
Nawet nie pokazuje, ja już mam kasę.
Jak ci nie pokazuję? Do góry głowy masz.
No i co?
No.
Nic nie widzę. Płacz sobie.
Masz kasę tutaj, do góry głowy.
No, ale tu było też takie, było też tam.
Co tam było? Tam, tam, tam.
Też było się pokazane.
No jasne. 100 tysięcy! To jest już przesada, 100 tysięcy. Dobra, to nie jest przesada. Ale co tam?
Ja się zbagowałem.
Dla mnie to i tak przesada.
No.
Ej, ciekawe czy... Nie, to nie będzie do miliona, nie ma bata, nie. Co to było? O, muzyka mi się włączyła. Ej, ta muzyka jest trochę dziwna. Bo raz się włącza, Tymkowi się włączyła. Łami...
Mi też jest taka muzyka, też mam.
Co?
Też mam muzykę.
Nie, ty chyba moją słyszysz.
Nie, też mam.
No niby ja.
Gdzie mi się zbagował? Dropper!
Mi też się tak bagują. Co? Jak ja zginąłem?
Mieczyki diamentowe!
Jakie diamentowe? No. Serio tego nie wiedziałeś?
Nie.
No ci powiedziałam, że mieczyki diamentowe z Minecrafta.
Ale to nie było pokazane.
O, <laughs> powiedziałam ci mieczyki diamentowe z Minecrafta. Ty mi nie uwierzyłeś. Aha, chyba ja wyłączyłem muzykę. Nie, no to trochę głupie te szybkie bieganie.
Myślę, że mam już wszystkie chyba bronie. No, ja mam wszystkie bronie. No, tak, że mam wszystkie bronie. Co ta kosa robi?
Się mi zbagował.
No, wiedziała, że ona nie zadaje.
To się mi hajs zbagował.
Dobra.
Żebym sobie potkę.
Ej, mi się coś ta gra zaczęła bagować, bo parę minut już tu siedzę i mało pieniędzy dostaję. Bardzo mało, no. Ej, dziwne to jest. I nie wiem, czy tu ja przejdę. Przecież ja miałam 54 i dostałam tylko parę tysięcy. Może tu się coś wylewa. Tak, tu się coś wylewa. Patrz.
Czemu?
Te miecze diamentowe. One są zbagowane. Patrz, tutaj jakieś miecze wylatują. Nie, patrz! Miecze lawy, patrz! Wszędzie miecze Minecraftowe wylatują. I dlatego tak mało. I dlatego tak mało. Oj. Dobra. Chyba na dzisiaj kończymy odcinek. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę.
Ale ja...
Jak dacie dwie łapki w górę, no ty już wiecie, co sobie pograsz. Dobra. Dawajcie łapki w górę. Dwie i robimy ciąg dalszy. No to pa!